Cześć, witam. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować najnowszą odsłonę mojego noża zrobionego w Survivaltech. Jest to model Mod01 Mark II MK2. Wprowadziliśmy ten model ładnych kilka lat temu, nie pamiętam, to będzie z 11 albo z 12 lat temu, kiedy opracowałem nóż, który był spełnieniem moich wymagań, jeśli chodzi o narzędzie tnące, jakie można używać w lesie. Jest to nóż typowo survivalowy. Myślę, że warto zobaczyć sobie pierwszy filmik, który opisuje pierwszą wersję tego noża, dlatego że tam omówiłem dokładnie całą konstrukcję, jak, co, dlaczego, tak, a nie inaczej. A dzisiaj mamy nową odsłonę, robioną u kogoś innego. Z różnych przyczyn oczywiście, kto zna, to zna, kto nie, to nie. Ten model jest wykonywany przez LKW, przez Radosława Łęgowika i zwanego popularnie Wołodią. I jest to poprawiona wersja wcześniejszego modelu Mod 01 z różnymi delikatnymi usprawnieniami, które powodują, że ten nóż jest po prostu właśnie wersją MK2 lepszą, nowocześniejszą. Nie? Pierwsza zmiana, która nastąpiła, to jakby wizualna, już jest zupełnie inna pochewka. Pochewka nie jest robiona z jednego kawałka, tylko z dwóch kawałków. Naokoło mamy otwory, dzięki czemu możemy dużo wygodniej montować na różne sposoby, czy do szelki, oporządzenia plecaka w każdy sposób. Oczywiście standard nasz, czyli żabka, która jest otwieraną żabką na rzepik, z też dodatkowym usprawnieniem, czyli w tej naszej żabce dodatkowy paseczek materiału, ma pasek takiej taśmy nylonowej, pozwala dopiąć jakikolwiek karabinek i nosić ten nóż w tej formie jeszcze niżej. Sama żabka opuszczała ten nóż. No każdy, kto używa noży w pochewce kiodeksowej, wie, że to z reguły kończy się noszeniem tekloka. Noszenie tekloka na pasku powoduje, że nóż jest bardzo wysoko. Żabka powoduje, że możemy ten nóż nosić w ten sposób na pasie, a ta dodatkowa funkcjonalność, czyli tasiemka, pozwala ten nóż nosić jeszcze niżej, chociażby w kieszeni przelotowej, takie jak ja mam tutaj w spodniach, o, w ten sposób, dopinając do spodni, ten nóż jest bardzo nisko, można powiedzieć, na udzie. Czyli mamy kilka sposobów noszenia, podstawowy na żabce, oczywiście możemy odkręcić i przykręcić normalnego tekloka, jak to robi, i pochewka z materiału zbliżonego do kyodeksu, lub to jest taki bardzo blisko kyodeksu, o tych samych parametrach, z otworami na obrzeżach, pozwala właśnie montować na kilka sposobów. Nie? <clears throat> To też oczywiście daje nam zupełnie inne trzymanie tego noża. Ten nóż teraz siedzi dużo mocniej w naszej pochewce. Pochewka. Teraz sam nóż. Sam nóż też ma kilka dogodnych usprawnień.
Nie pamiętam, ile wprowadziliśmy wersji zwykłych do sprzedaży. To jest coś liczone między 300 a 500, bo straciliśmy rachubę. Myślę, że między 450 różnych modeli. I wcześniejsza wersja do mojej rękojeści, do mojej dłoni była wystarczająca. Natomiast w tym modelu rękojeść, słuchając użytkowników, powiększyliśmy. Ona jest powiększona o niecałe 1,5 cm, dzięki czemu wygodna w rękawiczce zimowej, bez żadnego kłopotu. Czyli moja ręka bez problemu w tym nożu pracuje. O, ja mam po prostu mniejszą dłoń, więc to jest dokładnie te 1,5 cm, gdy sama rękojeść została przedłużona. Kształt rękojeści jest minimalnie poprawiony. Poprawione zostało to podcięcie tutaj, które jest teraz wygodniejsze w użytkowaniu. Rękojeść jest z podobnych parametrów, z podobnych materiałów, czyli robiona jest mikartą, skręcana na śruby. Zachowaliśmy oczywiście nasz wybijak, który może posłużyć do tego, że chcielibyśmy wybić na przykład jakiś tam, powiedzmy, szybę, chociaż będzie trudno, bo ono nie jest zaostrzone. Natomiast dla nas jest to element, który chroni nam część rękojeści, dlatego że gdy rękojeść wystaje i jest zakończona w tym miejscu, w momencie kiedy nóż survivalowy zostanie nadużywany, uderzymy go kawałkiem drewna albo czymś innym, to można po prostu uzyskać odprysk nawet wytrzymałego materiału. Dlatego chroniąc tą część w tym miejscu po prostu pozbyliśmy, mamy wystający tank, który możemy wykorzystać do rozbijania, do wybijania lub na przykład do wbijania noża w twardy materiał, jakim jest na przykład drewno. W tym modelu nie ma przelotowych nitów. Jest to rękojeść skręcana śruby, dlatego otwór, który wcześniej był tutaj w tym miejscu i służył do montażu linki, przenieśliśmy właśnie wyżej. W zestawie nie ma już linki, dlatego też z naszych doświadczeń wynika, że nie każdy używa linki, my też jej nie używamy. Zawsze można ją oczywiście dowiązać. Drugi otwór, <clears throat> tajemniczy otwór w wielcu. Przez wiele lat myśleliśmy, że to się rzeczywiście do czegoś sprawdzi, czyli można by za pomocą linki, którą przyciągniemy w tym miejscu i w tym miejscu, stworzyć ze sznurka czy z parakordu taki, można powiedzieć, kabłąk, który spowodowałby, że nóż jest przy dłoni. Prawdę mówiąc, nigdy tego nie wykorzystaliśmy. Jakby ktoś się uparł, to ten nóż można by za pomocą tego otworu i tego otworu przymontować do kawałka drewna i zrobić z tego dzidę. No dzisiaj, posiadając takie doświadczenie, jakie mam i robiąc tyle pracy w lesie i szkoląc tych ludzi, wiem, że to jest kompletny bzdet. Nikt nigdy nie będzie montował noża, robiąc tego włócznie. Natomiast jest po prostu, już zostało, to jest taki, można powiedzieć, nasz znak rozpoznawczy w tym modelu. <clears throat> Mod 01 MK2 też ma ten otwór, ale tak naprawdę do niczego go nie wykorzystacie, nie? Sama stal to jest też dosyć duża zmiana, dlatego że w tym modelu mamy stal O2. Jest to stal narzędziowa, Rdzewna oczywiście, popularnie nazywana stalą węglową też. Natomiast no, ona nie jest tak węglowa jak te wcześniejsze wersje. Wcześniejsze wersje wykonywaliśmy ze stali bodajże NC6, pierwsze wersje, która jest bardzo rdzewną stalą. Później przeszliśmy na 52-100, która jest stalą już tam amerykańską, jest troszeczkę mniej rdzewna, a O2 jest super fajną stalą przeznaczoną właśnie do noży survivalowych, czyli czym się charakteryzuje stal węglowa O2 w naszym modelu? Oczywiście łatwość ostrzenia, długość trzymania ostrza, to, że ten nóż nawet gdy będzie nadwyrężany, można spokojnie na nim stanąć, gdy będzie nadwyrężany, gdy będzie pracował w różnych twardych materiałach. Dzisiaj mamy super świetne warunki, czyli zmarznięte, twarde drewno, też bez problemu właśnie poradzi sobie z tym właśnie ta nasza stal O2. Ona jest wykorzystywana na wiele noży survivalowych właśnie w tej wielkości. Jest to super fajny wybór. Tutaj jak Łukasz zrobi zbliżenie, to zobaczy, że ten nóż, mimo tego, że kompletnie o niego nie dbam, na części tnącej, nawet tu zobaczcie, że tu jest gdzieś już taki trochę podrdzewiały, specjalnie, bo to jest model testowy, to tak naprawdę on nie pokrył się jakąś rdzą, która by spowodowała, że często ludzie się boją o nóż ze stali węglowej, to trzeba o niego strasznie dbać. Nie, strasznie dbać nie trzeba, wystarczy trochę dbać, czyli po każdym użyciu wytrzeć do sucha, nie? Oczywiście klasyczny, ulubiony przez nas do pracy w drewnie szlif, tak zwany skandynawski. Bardzo fajnie zrobiony, dlatego że on pracuje super w drewnie i ma jedną zajebistą rzecz, żeby dzięki szlifowi skandynawskiemu możemy zrobić nóż cieńszy troszeczkę, czyli tutaj mamy bodajże 3,2 mm, jeśli chodzi o całość naszego, grubości naszego noża. I ten nóż może być wytrzymały, dlatego że szlif zaczyna się jakiś tam centymetr na samym dole. Gdybyśmy chcieli zrobić szlif na przykład częściowo płaski lub płaski, to żeby mieć taką samą wytrzymałość, musielibyśmy poszerzać tutaj nóż. Nie? Więc im bardziej będziecie poszerzać nóż, tym tej stali będzie więcej i sam nóż będzie ciężki. A w zamyśle moda 01 było stworzenie narzędzia, które nie będzie Wam przeszkadzało, które będzie wygodne, które będziecie mogli mieć zawsze ze sobą. To jest projekt noża survivalowego, dlatego właśnie dodany jest ten jelec, dlatego że w większości noży tak zwanych bushcraftowych, gdzie użytkownik potrafi korzystać z noża i korzysta z niego w kontrolowanych warunkach, jelec nie jest potrzebny, ale w modelu, który został przeznaczony do wykorzystywania w warunkach survivalowych, kiedy jest zimno, kiedy jest mokro, kiedy jest zmarznięty, to jednak jelec jest takim elementem, który daje Ci, no można powiedzieć nie stuprocentową, ale dużą większą pewność wykorzystania tego i bezpieczeństwo wykorzystania tego noża. Chodzi o to, że ta dłoń jednak nie zsunie Ci się na super ostry kawałek tego naszego noża, nie? Nie pamiętam, jaką mamy szerokość, czy to jest 16 mm, chyba to jest szerokość 16 mm. Bez problemu można go wykorzystywać właśnie w rękawiczkach normalnych, zwykłych, zimowych, grubych, ale także bez problemów w zwykłej dłoni. Na górze Klasycznie już w naszym modelu, bo można powiedzieć, że wizualnie to jest to samo co mod 01 i wersja nasza MK2 ma dokładnie te same parametry, czyli długość dokładnie tą samą głownię. Minimalnie brzuszek jest troszeczkę większy. Wcześniejsze modele miały mniejszy, spadły, bardziej proste i takie troszeczkę mniej łukowate. No tutaj zrobiliśmy troszeczkę tak wizualnie, minimalnie, ale jeśli chodzi o parametry, czyli długość i szerokość, jest to dokładnie to samo co MK1, czyli każdy użytkownik tej wersji pierwszej będzie super zadowolony z wersji drugiej, a każda osoba, która, znamy takie osoby, która chciała kupić model 1, tam wersję podstawową i ona już nie jest niestety dostępna, tylko na rynku wtórnym, też będzie zadowolony, dlatego że ten model ma być dokładnie odwzorowaniem wersji pierwszej, tylko z pewnymi usprawnieniami. Także rękojeść, powiększona rękojeść, zmiana stali i minimalne wizualne tutaj takie elementy właśnie jak to podcięcie powodują, że ten nóż jest kontynuacją legendy. Klasyczne nasze podcięcie do krzesiwa to było, wiecie, 11 lat temu, kiedy, czy tam 13, nie pamiętam, bardzo dawno temu, kiedy ten nóż, a sam nóż został wymyślony jeszcze wcześniej, kiedy właśnie wykminiliśmy takie podcięcie, które służyło do krzesania krzesiwem. Nie? Po wielu latach użytkowania doszliśmy do wniosku, że tak naprawdę sam grzbiet, jeśli będzie zrobiony pod kątem 90 stopni, też świetnie krzesze i niepotrzebny jest ten element tutaj, no ale jest już takim znakiem rozpoznawczym tego nożu, więc w tym modelu też chcieliśmy to zrobić i oczywiście tak samo bez problemu działa. Natomiast podczas użytkowania najczęściej ten element wykorzystuję właśnie do tego, czyli do położenia to kciuka i do jakby poprawieniu precyzji cięcia i pracy delikatnych i drobnych. Nie? Oczywiście ten element też działa zgodnie ze swoim przeznaczeniem, czyli krzesiwo za jego pomocą też działa świetnie, czyli wycięcie, krzesiwo w tym miejscu właśnie ten element tak ma działać, działa zgodnie z przeznaczeniem. Zobaczmy, jak sobie poradzi z batonowaniem kawałka brzozy, która jest tutaj przesuszona. To nie jest kawałek zmarzniętego drzewa, <clears throat> bo ten nóż ma spełniać właśnie takie standardy, czyli ma być narzędziem survivalowym przeznaczonym do bez żadnego problemu działania w terenie w warunkach takich, kiedy potrzebujemy materiału, na przykład takiego jak teraz, czyli batonowania suchego materiału, i gwarantujemy jakość i to, że ten projekt bez problemu poradzi sobie nawet w takich trudnych warunkach i podczas tak trudnej w sumie skomplikowanej czynności, jaką jest batonowanie, dlatego że nieumiejętne batonowanie zawsze powoduje gdzieś tam po prostu zniszczenie tego kiepskiego noża, jeśli używacie oczywiście kiepskiego noża. Tutaj widać, że Bez problemu w twardej brzozie, mimo nawet, że mamy sęka. Nasz nóż radzi sobie świetnie. Zobaczymy jeszcze, jak pójdą feather sticksy. Raz, dwa. Nóż zrodził się właśnie podczas wyjazdów i różnego rodzaju szkoleń, kiedy potrzebowaliśmy narzędzia, które poradzi sobie w sytuacjach awaryjnych. Chodziło o posiadanie niewielkiego noża, którego możesz mieć zawsze przy sobie, a w sytuacji awaryjnej, kiedy rzeczywiście trzeba będzie nadwyrężać wytrzymałość narzędzia, żeby ten nóż cię nie zawiódł. I przede wszystkim kluczowym elementem w warunkach survivalowych jest uzyskanie suchego materiału. Ta technika nazywa się batonowaniem, a następnie tworzeniem tak zwanych feather sticksów. Chodzi o to, żeby stworzyć delikatne, drobne wiórki z środka drzewa. Oczywiście po wcześniejszym batonowaniu z gałązki też zwykłej można, jak ktoś chce się nauczyć i dokładnie skumać, zapraszam na szkolenie, na którym dokładnie omawiamy co, jak, dlaczego, z jakiego drzewa, jak to wybrać. I do tej techniki, czyli robienia pierzastych patyków, najlepszym szlifem jest szlif właśnie skandynawski, dlatego ten wybór. No można powiedzieć, że ludzie dzielą się na dwie grupy, na tych, którzy kochają szlif skandynawski i na tych, którzy nienawidzą. Dlaczego nienawidzą? Dlatego, że największym kłopotem w szlifie skandynawskim jest późniejsze ostrzenie tego noża. Dlatego, że żeby go naostrzyć zgodnie ze sztuką, powinniśmy ostrzyć go po całej powierzchni szlifu, czyli całe 1,5 cm powinno być zjeżdżane. Jeśli będę robił to nieumiejętnie i ostrzył go, można powiedzieć, na kolanie, na szkoleniu i ostrzył tylko samą końcóweczkę, samą tą krawędź tnącą, to po jakimś czasie, bo to jest szlif skandynawski, idealnie na zero, po jakimś czasie będę miał szlif i dodatkowy szlif, tak zwany back bevel chyba, tak to się nazywa? Chyba tak. Czyli dodatkową część tnącą, co spowoduje, że będę miał dodatkowy kąt, no i tych, można powiedzieć, już pierzastych patyków nie będę robił idealnie. Ja mój pierwszy nóż, który miałem i mam go od samego początku, ostrzyłem dokładnie tak właśnie na kolanie, przez co można powiedzieć zniszczyłem tą krawędź tnącą, ale on cały czas służy, działa i tam się nic nie zepsuło, nie? Macie dwie drogi właśnie, albo się staram i robię to profesjonalnie w domu na porządnej ostrzałce, co jest ciężkie, trudne, skomplikowane, ale da się, lub robicie to w lesie na kolanie, ostrząc po prostu samą tą końcóweczkę, nie? Kiedy się to zrobi, w sensie kiedy zniszczycie krawędź tnącą, to znaczy zależy, jak często ostrzycie nóż. Zobaczmy, jak krzesze nasz mod Mark II.
Oczywiście w rękawiczkach jest to troszeczkę utrudnione. Trzeba sobie to dokładnie ułożyć. Tych pierzastych patyków bym zrobił dużo więcej. Więc jeśli szukasz noża survivalowego, który ma spełnić wszystkie wymagania wytrzymałego noża jednego na całe Twoje życie, to polecam mój wytwór, wytwór Survivaltech Mod 01 Mark II.